Dzień dobry, nazywam się Paulina Krakowska, pracuję w Departamencie Cyberbezpieczeństwa P K O Banku Polskiego i dziś opowiem o tym, jak weryfikować oferty gwarantujące duży zysk. Będziemy opierać się na prawdziwych przykładach. Webinar jest częścią kampanii P K O Banku Polskiego dotyczącej cyberbezpieczeństwa. Cała kampania odbywa się pod hasłem Zwolnij, by wyprzedzić oszustów i dzisiaj opowiem o tym, jak zwolnić w przypadku weryfikacji reklam i ofert, które kuszą wysokim zyskiem. Zacznijmy od danych statystycznych. Są one niepokojące, bowiem w samym dwa tysiące dwudziestym drugim roku K N F zidentyfikował i zgłosił do zablokowania ponad siedemnaście tysięcy fałszywych stron internetowych. To aż trzydziestoczteroprocentowy wzrost względem roku ubiegłego. Podobna liczba dotyczy fałszywych reklam. Jeżeli spojrzymy się na wykres, który jest na dole slajdu, jasno on pokazuje, że to właśnie ta kategoria, czyli fałszywe inwestycje, jest najchętniej wykorzystywana przez przestępców. Zastanówmy się nad schematem działania oszustów. Wspólnym mianownikiem jest oczywiście cel finansowy, zysk i otrzymanie płatności. Może mieć to miejsce bezpośrednio poprzez skłonienie nas do wykonania na przykład przelewu, ale także poprzez przejęcie dostępu do konta, tutaj mowa oczywiście o koncie bankowym, a także przez kradzież tożsamości. Ten trzeci przypadek brzmi abstrakcyjnie, natomiast to nic innego jak wykorzystanie naszych danych osobowych do zaciągnięcia zobowiązania, na przykład zawarcia umowy pożyczki czy też innej umowy. W jaki sposób to wszystko się dzieje? Tak naprawdę prawie każda oferta jest podszyta emocjami. Oczywiście oszuści liczą na naszą łatwowierność, ale także bazują na zaufaniu, dlatego podszywają się pod instytucje, które tym zaufaniem darzymy, bądź które poczytujemy jako dobrze radzące sobie na rynku. Kolejne kwestie to już kwestie techniczne. Potrzebne są im często narzędzia uwierzytelniania, na przykład loginy, hasła, kody autoryzacyjne, bowiem to pozwala uzyskać dostęp do konta bankowego. A kolejna kwestia, pełne dane osobowe. Tak jak wspominałam, kradzież tożsamości to też coś, co występuje i oszuści często z tego korzystają, dlatego pełne dane osobowe mogą służyć popełnieniu przestępstwa. Pamiętajmy, że wszędzie tam, gdzie jest formularz, który wymaga wpisania tych danych, bądź jeżeli ktoś kontaktuje się z nami i prosi o ich podanie, powinniśmy zweryfikować, czy rzeczywiście jest to potrzebne. W dzisiejszym świecie obok pieniędzy to właśnie dane osobowe są najczęstszym celem cyberprzestępców. Jak zaczyna się oszustwo? Zazwyczaj zaczyna się po prostu w internecie. W codziennych czynnościach możemy natknąć się na oferty fałszywych inwestycji, a w zasadzie możemy powiedzieć o takich dwóch głównych wektorach. Pierwszy to media społecznościowe i tutaj najczęściej fałszywe oferty są widoczne na portalu Facebook. Dlaczego? Dlatego, że ma wielu użytkowników i łatwiej jest rozpromować tą ofertę oszustom. A kolejna kwestia to pozycjonowanie reklam w przeglądarkach. Musimy zdać sobie sprawę, że jeżeli korzystamy z takich wyszukiwarek, a praktycznie każdy codziennie wyszukuje coś w internecie, To treści, które wyskoczą po wyszukiwaniu, te pierwsze wyniki wyszukiwań, to nie zawsze są te najlepsze algorytmy, najczęstsze wyniki wyszukiwania. To mogą być pozycjonowane reklamy, czyli opłacone treści, które jako pierwsze się wyświetlą. I musimy zdać sobie sprawę, że oszuści z tej formy bardzo chętnie korzystają, ponieważ w ten sposób mogą dotrzeć do większej ilości użytkowników. Kolejno ten kontakt z reklamy przenosi się na fałszywą stronę internetową, która najczęściej wyłudza dane kontaktowe, ewentualnie poufne dane. Jeżeli są to dane kontaktowe, oszust kontaktuje się z ofiarą i skłania do wykonania kolejnych kroków, o czym powiem. Jeżeli jest to fałszywa strona internetowa, która żąda konkretnych, poufnych danych, może właśnie żądać podania pełnych danych osobowych, co również jest bardzo niebezpieczne. Najlepszym zobrazowaniem, jak działają oszuści, jest przedstawienie prawdziwego schematu oszustwa. Tutaj widzimy podszycie się pod Orlen. Jest to marka, która obecnie jest najczęstszą inspiracją oszustów, a to dlatego, że uchodzi za e, przedsiębiorstwo dobrze funkcjonujące i jak widzimy, logo jest często kradzione i tak jest też w tym przypadku. Oszustwo zaczęło się od reklamy na Facebooku. Był to post sponsorowany, który opiewał na grafikę. Grafika przedstawiała billboard Orlenu, a całość została opatrzona hasłem jak z tysiąca zrobić trzy tysiące za tydzień. Pobierz aplikację. W przypadku wykonania tego kroku kolejna strona zachęcała do tego, aby pobrać aplikację, która nazywała się Orlen Inwestycje. Jak widzimy, jest to rzeczywiście logo tej marki. Kolejny krok po pobraniu aplikacji była, było to formularz, który zachęcał do tego, aby zarejestrować się na platformie i wpisać dane kontaktowe. Wpisanie takich danych powodowało to, że w niedługim czasie kontaktował się oszust, który na początku gratulował często e, zainteresowania tą ofertą, przedstawiał, że jest to rzeczywiście dobry sposób na zarabianie pieniędzy i w pełni profesjonalny sposób, dysponując technicznym słownictwem, zachęcał do pierwszych kroków. Aby się uwiarygodnić, często na początku nawet odradzał duże sumy inwestycyjne, tylko wskazywał, że warto na początku zainwestować drobną kwotę, na przykład tysiąc złotych, dokonać też pewnego przelewu weryfikacyjnego. Kolejno jednak procedura się rozwijała. Ekspert zachęcał do instalacji oprogramowania, niestety nie wskazywał, jakie funkcje ma to oprogramowanie, a tutaj chodziło o program do obsługi zdalnej. Natomiast całość opatrzona była pretekstem, że to oprogramowanie pomaga w przejściu przez całą procedurę inwestowania, jest to taki, taka pomoc z jego strony. Niestety, choć ten program jest oczywiście legalny i dobry, może służyć do tego, że osoba trzecia w całkowicie swobodny sposób porusza się po naszym urządzeniu. A jak wiemy, na smartfonach mamy również aplikację bankowości elektronicznej i w ten sposób oszust był w stanie przechwycić nawet dostęp do konta bankowego.
Kolejny schemat oszustwa dotyczy podszycia się pod N B P, czyli Narodowy Bank Polski. Tu również wszystko zaczynało się od reklamy na Facebooku. Kolejno po kliknięciu w taką reklamę użytkownik był przekierowany do fałszywej strony. Tutaj widzimy po lewej stronie tą stronę, mamy profesjonalną grafikę i znów mamy formularz kontaktowy, rzekomo do rejestracji. Jeżeli takie dane podaliśmy, oszust kontaktował się telefonicznie i ponownie dysponował profesjonalnym skryptem, wskazywał, że teraz możemy zacząć inwestowanie, natomiast na początku sugerował zainwestowanie mniejszej kwoty, a także dawał link do strony, która pokazywała, jak rzekomo te pieniądze pracują. I po prawej stronie właśnie widzimy stronę, która pokazuje videochart i zyski oraz rzekomą stratę tego, jak te pieniądze się kształtują. Natomiast tak naprawdę było to nic innego jak tworzenie iluzji zarabiania. Strona była fałszywa, nie miała nic wspólnego z inwestowaniem i miała na celu uwiarygodnić całe oszustwo, a także zachęcić do tego, aby w przypadku tego zysku inwestować kolejne i kolejne pieniądze. W ten sposób oszust był w stanie przez kilka miesięcy zbywać swoją ofiarę, zachęcać do kolejnych inwestycji, do kolejnych przelewów i dopiero jak ten użytkownik nabierał podejrzeń, na przykład nie dostawał wypłaty, kontakt oszusta się urywał. Dlatego miejmy na uwadze to, że oszuści są naprawdę kreatywni i to, co widzimy na pierwszy rzut oka, nie jest wystarczające. Należy weryfikować strony W W W i mieć na uwadze to, z kim się kontaktujemy. Natomiast gdybyśmy przejrzeli różnego rodzaju oferty, te fałszywe oferty, zauważymy, że tego jest dużo, ta procedura jest podobna, ale te scenariusze delikatnie się różnią, ale warto zdać sobie sprawę, że są pewne wspólne motywy. Takim jest z pewnością podszywanie się pod znane marki, a głównie są to spółki Skarbu Państwa, banki czy kryptowaluty. Tak jak widzimy na wykresie, który tutaj jest widoczny, na przodzie jest właśnie marka państwowa Orlen, następnie jest Tesla, projekt Baltic Pipe, P G N I G i jak widzimy, są to znane podmioty. Dlaczego? Dlatego, że oszuści nie bez powodu po-, wybierają właśnie je, bo kojarzą się z przedsiębiorstwami, które dobrze prosperują, które generują zyski i w ten sposób uwiarygadniają swoją ofertę. Po prawej stronie widzimy właśnie przykład takich ofert. To jest podszycie się pod P K O Bank Polski i stworzenie oferty P K O Coin, rzekomej polskiej kryptowaluty przyszłości. Natomiast jak widzimy, po prawej stronie ten zysk, który został wygenerowany na ofercie, jest rzeczywiście abstrakcyjny. Natomiast oferta zachęca zainwestowaniem jedynie osiemset złotych. Na dole zaś mamy hasło przychód pasywny. To kolejne często hasło, które pojawia się przy tym podszywaniu się pod znane marki. I tutaj widzimy logo również, e, P G N I G, czyli znanej nam wszystkim, e, spółki Skarbu Państwa.
Kolejnym wspólnym motywem jest oferowanie abstrakcyjnie dużych zysków. I to nie są zyski rzędu kilkunastu procent, ale naprawdę kilkuset czy kilku tysięcy. Przykład widzimy poniżej. Inwestuj od dziewięciuset złotych i dostawaj od siedemnastu tysięcy złotych tygodniowo. Jakby ktoś chciał policzyć, jaki to jest procent w skali roku, to naprawdę wychodzi abstrakcyjna kwota, która na wolnym rynku tych, wśród tych autentycznych podmiotów nie jest spotykaną kwotą. Kolejna kwestia to gwarantowanie pewnej sumy. Każdy ma zagwarantowane dziesięć tysięcy złotych na karcie za inwestycję o wartości zaledwie dziewięćset złotych. Ponownie duży zysk, dodatkowo opatrzony gwarancją i bezpieczeństwem. To wszystko często dodatkowo jest połączone z kradzieżą wizerunku. Nie bez powodu oszuści chcą się uwiarygodnić, zdobyć nasze zaufanie, dlatego kradną wizerunek polityków, tych, których kojarzymy z pierwszych łam gazet, czy też e, których widzimy w telewizji, kojarzonych z pewnymi spółkami, biznesmenów, czy też celebrytów. Po prawej stronie właśnie widzimy wykorzystanie wizerunku celebryty, tutaj zestawiony z projektem Baltic Pipe, podszyciem się oczywiście pod ten projekt, a po lewej wykorzystany wizerunek polityka. Więc miejmy na uwadze, że zdjęcia znanych osób jest bardzo łatwo skopiować, ponieważ są publicznie dostępne w internecie. Dodatkowo w dobie sztucznej inteligencji można je odpowiednio zedytować, zmontować tak, aby zrobić wrażenie, że ta osoba rzeczywiście reprezentuje ten projekt, czy też tą ofertę. Zatem jak chronić się przed tego rodzaju oszustwami? Sprawdzajmy wiarygodność instytucji i osoby. To oczywiście ogólnikowe hasło, ale jak to wykonać? Pamiętajmy, że mamy coś takiego jak wyszukiwarka K R S, czyli Krajowy Rejestr Sądowy. Na tej platformie możemy zweryfikować dany podmiot po nazwie lub po numerze K R S. No ale tak jak powiedziałam, sprawa jest trochę trudniejsza, jeżeli mamy do czynienia z podszywaniem się, a większość ofert właśnie na tym się opiera. Dlatego musimy także sprawdzić, czy nie jest to próba phishingu i kradzieży wizerunku, a najlepszym sposobem jest samodzielne wpisanie adresu strony autentycznej, który znamy, kojarzymy, lub znalezienie tej prawdziwej strony internetowej i sprawdzenie, czy ta oferta rzeczywiście funkcjonuje, a może ten podmiot ostrzega przed tego rodzaju oszustwami. Kolejna kwestia to opinia. Jest prosty krok, aby sprawdzić czasami, czy rzeczywiście jest to rzetelna oferta. Korzystając z wyszukiwarek internetowych, możemy wpisać hasło tej oferty, nazwę tej oferty i połączyć ją ze słowem oszustwo czy też scam. Już wówczas wyszukiwarka może nas naprowadzić na odpowiednie ostrzeżenia. No i ostrzeżenia takie konkretne to przede wszystkim autentyczne podmioty. One często informują o tym, że ktoś się pod nich podszywa. Po prawej stronie mamy przykład Orlenu, który ostrzegał przed tego rodzaju oszustwami, ale także mamy zespół reagowania na incydenty bezpieczeństwa komputerowego, który działa w K N F i on również na bieżąco ostrzega przed tego rodzaju oszustwami. Publikuje także raporty, a w mediach społecznościowych aktualizuje tę wiedzę.
Istnieje jednak konkretny krok, który możemy wykonać sami i często da nam pewną gwarancję, czy jesteśmy na prawdziwej stronie, czy nie. Tak jak wskazywałam, te reklamy fałszywych ofert często przekierowują do stron W W W. Dlatego tak istotne jest, aby weryfikować adres tych stron, a także nie poprzestawać na tym pierwszym widoku i korzystać z kłódki, która się wyświetla przy pasku przeglądarki. Tutaj jednak na początek musimy rozprawić się z pewnym mitem. Fakt, że kłódka się wyświetla, nie oznacza, że strona jest bezpieczna. Oznacza jedynie, że strona jest szyfrowana. Natomiast klikając taką kłódkę możemy sprawdzić, czy połączenie jest bezpieczne i dla kogo został wystawiony certyfikat. Klikając w to polecenie widzimy, że certyfikat jest ważny, w tym przypadku wystawiony dla P K O Bank Polski S A. Jest to istotne, dlatego że czasami oszuści tak konstruują adresy stron W W W, że są one podobne i nie dostrzeżemy tej różnicy. Zalecam wykonywanie tego kroku zawsze wtedy, kiedy strona żąda od nas podania poufnych danych, na przykład pełnego numeru PESEL, także danych kontaktowych, no i oczywiście danych do bankowości elektronicznej, czy też dane karty płatniczej. Kolejna kwestia może wydawać się niuansem, ale jak pokazuje życie, często pomaga w zweryfikowaniu oszustwa. Jest to kwestia literówek i gramatyki. Po prawej stronie widzimy przykład oferty, która też kradła wizerunek, podszywała się pod pewien projekt i niestety wiele osób zachęciła do odwiedzin strony. Natomiast gdyby ktoś wczytał się już w samą reklamę, zauważyłby dwa błędy. Mamy tekst: teraz każdy Polak może co miesiąc i nie ma otrzymywać, ale jest owszymywać. Jest literówka, jest literka F. Na dole zaś mamy tak skonstruowane pytanie: mieć pytania. Nie jest to prawidłowe pytanie, jest stylistycznie niepoprawne, nie jest zadane po polsku. O czym to może świadczyć? O tym, że ktoś, kto konstruował tą reklamę, pochodzi albo z zagranicy, albo posługiwał się jakimś programem, który szybko generował takie reklamy i na pewno nie jest to rzetelna oferta. Kolejna kwestia to taktyki emocjonalne. Nie powinny one występować przy inwestycjach. Po lewej stronie widzimy ofertę, która kończy się tekstem pospiesz się. Ma to na celu zrobienie wrażenia, że oferta jest limitowana, a także uśpienie naszej czujności, abyśmy nie dokonywali tej właściwej weryfikacji. Rzetelne podmioty tego nie robią. No i kwestia aplikacji. Już na początku mówiłam, że oszuści często mają na celu nie tyle przekonanie nas do wykonania przelewu, ale także sami uzyskują dostęp do naszego konta bankowego. Jak to się może dziać? Właśnie często przez aplikację. Dlatego musimy bardzo rzetelnie je weryfikować. Po pierwsze, jeżeli ktoś skłania nas do pobrania aplikacji, to sprawdźmy, jakie ona ma statystyki pobrań, bowiem jeżeli są niewielkie, to może świadczyć o tym, że powstała niedawno i nie jest rzetelna. Po drugie, sprawdźmy, do jakich funkcji aplikacja ma dostęp. Kolejna kwestia to sprawdzamy, czy aplikacja nie podszywa się pod inną, tak jak z tym przykładem Orlenu. Możemy to sprawdzić, wchodząc na oficjalną stronę podmiotu, tę nazwa, nazwa tego podmiotu, która funkcjonuje w ofercie, a także sprawdzić oczywiście opinię w internecie. No i kolejna kwestia, która jeszcze niestety nie jest znana wielu użytkownikom, to fakt, że istnieją aplikacje, które służą do zdalnego pulpitu. Mowa tutaj o takich aplikacjach jak TeamViewer, AnyDesk, Quick Support. Są to aplikacje legalne, natomiast nie powinny służyć do inwestowania, do wejścia w bankowość elektroniczną. Tymczasem oszuści zachęcają do instalacji tego programu, mówiąc, że jest to albo pomoc w inwestowaniu lub w czymś tam pomogą, spojrzą. Natomiast niestety instalacja takiej aplikacji i kolejno wykonywanie kroku, o który prosi nas oszust, może powodować to, że oszust znajdzie się w naszym urządzeniu i na przykład uzyska dostęp do naszych pieniędzy. To, o czym mówiłam, warto zostawić sobie z tym prawdziwym inwestowaniem. To, jak ono się różni od tych fałszywych reklam, które przedstawiałam, przedstawi nam świetnie nasz ekspert rynkowy z banku, Łukasz Mickiewicz.
Dziękuję, Paulina. Chciałbym zwrócić Waszą uwagę na trzy rzeczy. Po pierwsze, jeżeli chodzi o potencjał zysku, jest on zupełnie inny niż te propozycje, o których mówiła Paulina. Tutaj zestawiłem sobie te najpopularniejsze miejsca, w których Polacy trzymają pieniądze, czyli mamy lokaty bankowe, obligacje, nieruchomości i giełda polska i zagraniczna. No i możecie zobaczyć, że te średnie wyniki tych, tych inwestycji przez siedemnaście lat no były zdecydowanie bardziej umiarkowane w stosunku do tego, co pokazują oszuści. Czyli nie ma tutaj mowy o takich wynikach rzędu kilkuset czy kilku tysięcy procent rocznie, z tego względu, że potencjał tych inwestycji zależy od fundamentów. W przypadku giełdy przykładowo to jest potencjał polskiej gospodarki czy tego, jak rosną zyski firm. Natomiast w przypadku bezpieczniejszych rozwiązań, takich jak obligacje czy oprocentowanie lokat, ono jest mocno powiązane ze stopami procentowymi. W Polsce obecnie one są na poziomie niecałych siedmiu procent.
Czyli jeżeli jakiś podmiot oferuje nam zyski rzędu kilkuset czy kilku tysięcy procent, to nie możemy być niemal pewni, że jest to oszustwo.
Możemy tak założyć z dziewięćdziesięciodziewięcioprocentową pewnością, a nawet może trochę większą, z tego względu, że no, na rynkach tego typu wyniki nie występują. Tak? Kilkadziesiąt procent, tam dwadzieścia, trzydzieści procent może jeszcze jakiś rynek akcji w, w naprawdę w jednym dobrym roku jest w stanie zrobić. Natomiast to nie jest coś, czego można oczekiwać, a już na pewno nie zyski idące w tysiące procent.
Druga rzecz to jest kwestia oceny ryzyka. To jest podstawowe zadanie każdego inwestora. Z tego względu, że jeżeli ja mam pieniądze na lokacie, na oprocentowanej na sześć czy siedem procent i chciałbym zarobić więcej, szukam tego potencjału, no to to, czy ja się zdecyduję na to, żeby na przykład spróbować zarobić te czternaście procent, dajmy na to, to będzie zależało od tego, jakie jest ryzyko. Bo inną decyzję podejmę, jeżeli to ryzyko będzie wynosiło dziesięć procent, inną pięćdziesiąt procent, a inną, jeżeli będę mógł stracić cały kapitał. Więc przy normalnych inwestycjach jakby odpowiedzialność za to, żeby poinformować nas o, ty, o tym ryzyku, jest na firmie, która nam to proponuje. Powinna nam pomóc ocenić to ryzyko. I w przypadku funduszy inwestycyjnych tego rynku w Polsce, przykładowo każdy fundusz jest opisany, jaki, jaką, jakie ma ryzyko na skali od jeden do siedmiu oraz można też zobaczyć jego historyczne wyniki, wykres i zobaczyć, jakie tam były wahania. Więc w przypadku tych ofert, o których mówiłaś, jeżeli tam w zasadzie to ryzyko jest bagatelizowane, jest sugerowanie, że go nie ma, no to na pewno powinien to być dla nas sygnał ostrzegawczy. No i trzecia rzecz to jest dopasowanie inwestycji do naszych potrzeb. Nie ma czegoś takiego, że jakaś inwestycja jest dobra dla każdego. Tak samo jak można byłoby powiedzieć, że wszyscy powinni na wakacje jeździć nad polskie morze do Świnoujścia. Tak, dlatego, że tam jest ciepła woda, szeroka plaża, dosyć dobry dojazd. Natomiast to, czy ktoś będzie chciał tam pojechać, czy, czy nie, no zależy od tego na przykład, czy woli morze, czy może woli góry, albo jeziora, albo jakieś wyjazdy zagraniczne. No i też od tego, gdzie mieszka, no bo dla kogoś bliżej może być właśnie na ten zachodni kraniec plaży w Polsce, a ktoś może mieć dużo bliżej do Władysławowa czy na Hel i, i będzie wolał tam pojechać. I tak samo jest z inwestowaniem. Są osoby, które mają duże doświadczenie, są osoby, które je dopiero zdobywają. Niektórzy chcą inwestować bezpieczniej, inni bardziej, bardziej ryzykownie. Niektórzy inwestują na krócej, niektórzy na dłużej. Więc tak naprawdę dopasowanie tej inwestycji do naszych potrzeb, znowu to jest odpowiedzialność kogoś, kto tę inwestycję proponuje. W przypadku funduszy, rynku funduszy inwestycyjnych mamy na przykład informację, jaki jest rekomendowany ten horyzont dla każdego funduszu. I jeżeli ktoś chciałby inwestować na krócej, to jest jasna informacja, że to nie jest rozwiązanie dla niego i możemy poszukać jakiegoś innego. Tak? I też tutaj bardzo ważne, ważnym elementem jest tak zwana ankieta MiFID, którą się wypełnia w bankach, w biurach maklerskich, towarzystwach funduszy inwestycyjnych, która właśnie zbiera te wszystkie informacje.
Czyli jak, jeżeli jakiś podmiot, który oferuje inwestycje, nie przeprowadza tej ankiety, to również powinniśmy mieć wysokie podejrzenie.
No zdecydowanie tak, tak? Czy pod kątem tego, o czym mówiłaś, że to może być oszustwo, czy nawet pod kątem tego, że włożymy pieniądze w jakąś inwestycję, która nie pasuje do naszych potrzeb.
Dziękuję, Łukasz, za te cenne wskazówki. Podsumowując, abstrakcyjnie wysokie zyski, pozbawione ryzyka mogą świadczyć o tym, że są to fałszywe inwestycje. Pamiętajmy, że podszywanie się pod znane marki, pod osoby, kradzież wizerunku, kradzież logo to częsty trik przestępców. Weryfikujmy także adresy stron W W W, bo może być to pomocne w tym, aby zweryfikować, czy strona internetowa, czy ta oferta jest prawdziwa. Mamy nadzieję, że te wskazówki będą przydatne i pomogą Wam rozszyfrować ewentualne pułapki przestępców. Dziękujemy za uwagę.